W dniu 29 marca bieżącego roku odbyło się uroczyste otwarcie monoprofilowego Centrum Symulacji Medycznej, które funkcjonuje przy kierunku pielęgniarstwo Akademii Humanistyczno-Ekonomicznej w Łodzi. Uroczystości otwarcia Centrum Symulacji Medycznej towarzyszyły nam władze uczelni, przedstawiciel Ministerstwa Zdrowia, przedstawiciel Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, przedstawiciele Urzędu Miasta Łodzi, a także dydaktycy, studenci i pracownicy naszej Akademii. Jest to niezwykłe wydarzenie dla całej społeczności akademickiej, dla naszych dydaktyków i dla naszych studentów. Dzięki otwarciu centrum wchodzimy w nową jakość kształcenia na kierunku pielęgniarstwo. Dzięki uruchomieniu Centrum Symulacji Medycznej nasi studenci będą mogli uczyć się w nowej jakości, korzystając z zaawansowanych symulatorów, bardzo wysoko wyposażonych trenażerów i sprzętu audiowizualnego. Dzięki temu już w trakcie trwania studiów nasi studenci będą mogli korzystać z dalece zaawansowanej praktyki pielęgniarskiej, wykonywać zadania trudne, nietypowe, takie, z którymi nie spotkają się czasami w zwykłej praktyce szpitalnej. To z kolei spowoduje, że będą mieli możliwość podejmowania odważnych decyzji już w trakcie trwania studiów, samodzielnej pracy, krytycznego myślenia. To z kolei spowoduje, że staną się bardzo atrakcyjnym potencjałem na rynku pracy, na który stale wzrasta zapotrzebowanie społeczne. Docelowo w Centrum Symulacji Medycznej powstało 6 nowocześnie wyposażonych sal. Sala wysokiej wierności wyposażona w symulatory wysokiej wierności, symulator osoby dorosłej, dziecka, niemowlęcia oraz system audio-wideo, pomieszczenie kontrolne, tak zwaną reżyserkę, dzięki której będziemy mogli modyfikować to, co dzieje się w sali wysokiej wierności. Powstała również sala do debriefingu, w której będziemy omawiać wszystko to, co wydarzyło się w trakcie symulacji, a także sala egzaminu OSCE. Powstała także sala umiejętności pielęgniarskich, sala niskiej wierności, wyposażona w fantomy do pielęgnacji osoby młodszej, osoby starszej, dziecka, niemowlęcia. Powstała także sala ALS i BLS, w której nasi studenci będą się uczyć procedur z zakresu podstaw pierwszej pomocy, a także bardziej zaawansowanych procedur związanych z ratowaniem ludzkiego życia. Powstała także sala umiejętności technicznych, wyposażona w bardzo nowoczesne trenażery służące do zdobywania umiejętności typowo manualnych, doskonalenia umiejętności manualnych i technicznych.